Więc dzisiaj stwierdziłam, że zainwestuję w coś lepszego i poszłam do sklepu, który się nazywa tak. Niestety nie potrafię wymówić nazwy tego sklepu. Eee, no i za dwadzieścia chyba osiem złotych był ten krem. Słuchajcie, no jest, mam nadzieję, że jest super. Już go dzisiaj używałam. Gdzieś na YouTubie też recenzję o nim e, słyszałam i, i właśnie fajnie tak nawilża. Nie jest bardzo tłusty. E, ma dwadzieścia procent masła shea w sobie. Szybko się dosyć wchłania i powiem Wam, że smarowałam się dwa razy, a już widzę różnicę, więc naprawdę super. I do tego był jeszcze y, taki do stóp. No i co? I spróbuję i powiem Wam, jakie są efekty. Ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, jest coś do ust. Jest to balsam z Body Shop. Hmm. O. Eee, arbuzowy. No pachnie po prostu rewelacyjnie. No, no. Mm, mogłabym go zjeść. Chyba ma nawet też smak arbuzowy, z tego co tak mi się wydaje. Eee, no i co? No i po prostu fajnie nabłyszcza usta. Super. Fajnie pachnie, super. Ale tak jak z tym kremem. Efekt na chwilę. To znaczy, okej, może się długo trzyma, ale niestety w ogóle nie nawilża. Za tą cenę, co chyba, nie wiem, kosztowało dwadzieścia trzydzieści złotych, to już sobie wolę dwie czy trzy szminki Nivea kupić. Bo tak samo mi, zresztą widzicie, jak mam nawilżone od Nivei, fajnie się tak świecą usta. No nie wiem, pff, raczej nie był to warty zakup, chociaż już stwierdziłam, że już wymęczę po prostu ten yy, balsam i, i troszeczkę mi jeszcze go zostało. Natomiast szczerze mówiąc, do pielęgnacji nie polecam, jako taki gadżet dla kobiety pachnący na jakieś e, całusy, to jak najbardziej. Okej, to chyba wszystko. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie ten film, bo już po prostu dzisiaj trzeci raz nagrywam, ale tylko zmieniłam koszulkę. Dostałam właśnie taką koszulkę, muszę się aż pochwalić. Taką uroczą, z taką sukieneczką. No po prostu tutaj ma taką ładną wstążeczkę, tutaj koraliki są doczepione, no po prostu słuchajcie, jest przeurocza. Tak przynajmniej mi się wydaje i dlatego ją dla Was założyłam. No i co? No i to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Mam w planie kilka tutoriali, więc mam nadzieję, że będzie tylko czas, żeby je zrobić. Pa!